Witam Was w pierwszym odcinku, w którym będę teraz prezentował konto ostatecznej rozgrywki. Wchodzimy, mamy tutaj serwery do wybrania, turnieje oraz wojny klanów. Profil. Mam na razie tylko broń Winchester. Z powodu, że nie chciało mi się przez dłuższy czas grać w tę grę. Tutaj są ustawienia. Można sobie zmieniać jakość graficzną. No ja tutaj nie chciałem nic takiego zmieniać, więc zostało tak, jak było. W sklepie teraz są rabaty na broń. Tutaj są wiadomości, klany. Na razie nie jestem w żadnym klanie. Chyba. Nie wiem, to się sprawdza. I tutaj są liderzy. Mogę jednego z nich pokazać. Ma takie fajne bronie. Dziękuję za obejrzenie.